Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie sprawdzić V I N Waszego samochodu, samochodu, który planujecie nabyć, bądź samochodu, do którego po prostu gdzieś tam się przymierzacie. E, Początkowo oczywiście, jeśli macie chęć zrobić to za pomocą strony Auto D N A, no to oczywiście wystarczy wejść na e, stronę, do której macie link w opisie tego filmu, a po prostu ją wygooglować, no i oczywiście w zakładce wpisz V I N, wpisać V I N Waszego samochodu. Poniżej oczywiście, gdy wpiszecie taki V I N, e, wyskoczą informacje odnośnie, mm, przydatnych informacji odnośnie przebiegu, e, informacji o pojeździe, ile jest takich raportów, wpisów i tak dalej. Mm, no i oczywiście taki V I N można, e, czyli właściwie taki raport pełen odnośnie tego samochodu możemy w tym przypadku na spokojnie nabyć. On kosztuje tutaj, z tego co widzimy, pięćdziesiąt osiem złotych. Tą ofertę oczywiście można rozbudować o dodatkowe raporty. E, jak widzicie, jeśli chodzi o jakieś, e, ściąganie samochodów z Francji, Belgii i tak dalej. No ale dobrze, zakładamy, że interesuje nas teraz ten zwykły, najzwyklejszy raport, także wybieramy opcję zapłać teraz. No i początkowo oczywiście mamy, moi drodzy, trzy etapy. W pierwszym podajemy nasz adres e-mail, mm, czy jesteśmy nowym klientem, czy, czy, czy starym. Jeśli nowym, to wybieramy opcję jestem nowym klientem, podajemy nasze dane, potem w etapie drugim musimy wybrać formę płatności, no i w trzecim etapie oczywiście mamy już dostęp do takiego raportu. E, tutaj często ludzie decydują się na zakup takich raportów z tego względu, żeby nie wpaść na tak zwaną minę przy zakupie samochodu, no bo oczywiście to różnie bywa. Niektóre samochody mają podkręcone przebiegi, niektóre miały różnego rodzaju wypadki i też nie zawsze jesteśmy uwzględnie, w stanie uwzględnić takie informacje, a kupując samochód za kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, e, no warto jednak wiedzieć, co jest pod maską, żeby w razie czego nie natrafić na jakiś egzemplarz, który po prostu miał jakąś wadę, miał jakieś uszkodzenie, miał jakiś wypadek, co by wpłynęło oczywiście na drastyczny spadek ceny takiego samochodu. No i to byłoby tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten krótki materiał, jeśli chodzi o korzystanie z y, opcji Auto D N A. Y, ten film oczywiście mam nadzieję, że komuś się przyda. Trzymajcie się, miłego dnia, siemanko.